Wiem, że Jaś Kapela walczy w Prime MMA. To pogadamy trochę właśnie o tym Prime MMA. Prime MMA to jest chyba trochę taka pochodna Fenu. Tak mi się wydaje. No i kogo my tu mamy? Przede wszystkim ta walka wieczoru. Kamerzysta Kruszwil. Tutaj mamy jakby odrodzenie kamerzysty. I pytanie, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. Z punktu jakichś tam zasad, no to tak średnio, nie? Ale z punktu biznesowego, a wiadomo, że włodarzom Prime MMA zależy na biznesie, to myślę, że to jednak może być dobry ruch. Pytanie, czy kamerzysta i Kruszwil za ile oni się zgodzili walczyć? Bo jeżeli się zgodzili walczyć za 300 tysięcy każdy, to za 300 tysięcy uważam, że federacja byłaby w stanie pozyskać bardziej zasięgowe osoby, nie? Ale ja tak naprawdę nie wiem, jakie teraz ma kamerzysta zasięgi. Bo jedno to jest, że wykupujecie galę, bo kogoś lubicie, a drugie to, że wykupujecie galę, bo chcecie zobaczyć, jak ktoś dostaje. Podejrzewam, że dużo osób chciałoby zobaczyć, jak kamerzysta dostaje. Ale kamerzysta według mnie nie dostanie od Kruszwila. <laughs> Więc dla mnie ta walka też jest trochę bez sensu. Już pomijając nazwiska, no to nie wiem.
Szanowna pani podkreślenie Shooter.
Zestawcie mnie i Kubańczyka.
5 złotych.
Ciekawe, kto wygra, ale będą emocje. Nie wiadomo, kto wygra. Może ja, może Kubańczyk. Nie wiadomo, nie? Ja uważam, że to jest na takiej zasadzie trochę. No bo Kruszwil tam walczył z Minimajkiem i to nie była jakaś walka. No. <laughs> No ja uważam, że tutaj kamerzysta wygra. Nie chcę nic ujmować Kruszwilowi, ale uważam, że to będzie troszeczkę do jednej bramki, bo ten jest chyba i wyższy, i też pewnie coś tam poćwiczył sobie w areszcie i tak dalej. No ale dobra, kogo my tu dalej mamy? Ambro. Tego pana nie za bardzo znam. On chyba był w Alkomaster. Mamy Murańskiego. Murański w ogóle to świetnie prowadzi karierę. Skacze z federacji do federacji. Idealnie to wszystko wykorzystuje. Gdzie on był już? To jest jego czwarta federacja, nie? A ile on walczy? Rok? <laughs> Kurwa, ja Czyli tak, Fame. Dwie walki miał w Fame'ie. Później był w tym Elite Fighters, był na FFF. W High League'u go jeszcze nie było. No i tutaj ciekawa walka, Jaś Kapela.
Napiszemy symbol twoich dzieci.
Jedyna walka, która mnie będzie najbardziej interesowała, znaczy walka, która będzie mnie najbardziej interesowała, to jest Jaś Kapela kontra Kos. On z jakimś miał się bić dziennikarzem. To jest walka. Jestem bardzo ciekawy umiejętności Jasia Kapeli. No powiem wam, że się zapowiada ta gala mimo wszystko tak na 200 tysięcy pay-per-view.
Elegancki.
No bo tak. No dużo osób jednak będzie chciało zobaczyć tą walkę, nie? Nie do końca to dobrze, ale tak będzie.
Murański, to nie wiem. Znaczy tu jeżeli Murański będzie walczył z tym, no to raczej będzie się dymiło na konferencji, ale uważam, że tutaj faworytem jest Muran, ale ja nie wiem, czy oni się biją ze sobą. Tam gdzieś jest rozpiska, to zaraz sprawdzę. Czyli wydaje mi się, że rynek się już przesyca. Mamy 5 mamy federacji freak fightowych. Ja bym to podzielił tak. Fame MMA, High League. Później właśnie trzecie miejsce może... Bo High League z Fame MMA zobaczymy, jak to będzie. Nie, na razie High League tam sprzedał chyba powyżej 300 tysięcy pay-per-view. Wiadomo, na razie Fame wiedzie prym, bo tam pod 600 już podchodzą tysięcy pay-per-view. Trzecie miejsce myślę, że zajmą właśnie Prime. I z tego co wiem, to jeszcze ogłoszą kilka ciekawych influencerów, więc myślę, że oni trzecie miejsce, później Elite Fighters, no i wiadomo, na koniec MMA VIP. I teraz pytanie, jak uważacie, czy ten rynek się przesyci już wkrótce i już te walki nie będą wzbudzały takich emocji i nie będą przyciągały aż takiej widowni? Czy po prostu nieważne ile będzie tych gal? No bo myślę, że teraz, jeżeli już będziemy mieli 5 takich federacji, no to z 10-12 gal w roku to będzie, nie?
Race 303.
Każdego miesiąca. Do tego jeszcze dochodzi KSW. Wszyscy będą musieli jakoś tak to poukładać, żeby nie nachodzić na siebie. Do tego jeszcze przecież było te hype MMA. Nie wiadomo, co z tym będzie. Ja nie mam żadnych informacji na ten temat. Znaczy jest mi powtarzane, że będzie, będzie, ale nie wiadomo kiedy.
Kamil. 5 złotych.
Znaczy ja gdzieś widziałem, nie wiem czy nie na... Chyba u mnie na Discordzie ktoś wrzucał listę, że tam jeszcze mają się bić trochę ludzi od kamerzysty. Więc to jest takie trochę wskrzeszenie uniwersum kamerzysty. Nie wiem, czy to dobrze. A, no to właśnie takie coś ktoś wrzucił. Co? Zamiast walki El Pro Official Push Barber odbędzie się walka Jacek Muran Murański kontra Tomasz Oświęcimski. Dawid Narożny to nie jest ten taki piękni i młodzi? Karo Kaja to jest ta dziewczyna Kruszwila kontra Kasia Sośnicka. To jest... Kaś Sośnickich jest pełno. Jedna jest piosenkarką, ale ta to chyba jest jaka od tego kamerzysty, tak? Czy się mylę? Tak. Czyli zobaczcie, jeżeli to się sprawdzi, no to mamy te całe uniwersum. Nie wiem, czy to dobrze. To jest chyba też od kamerzysty, jakaś pochodna. Jest dużo homunculusów od kamerzysty. Nie wiem, czy to dobrze. To można powiedzieć, że Prime MMA stawia wszystko właśnie na uniwersum kruszwilowo-kamerzystowe. No i pytanie, jak internet na to zareaguje w dłuższej perspektywie, nie? To mnie ciekawi bardzo. No i jeszcze wiadomo, ci Murańscy, jeżeli to się potwierdzi, że za Murańskiego będzie, że jeszcze Jacek Murański będzie walczył, no to...
No to ma to potencjał na te 200, 250, może nawet i 300 tysięcy pay-per-view, no. Bo wiecie, jak to jest, jakby Fame zrobiło już infrastrukturę pod Federację Freak Fightowe, więc High League już od razu się wbiło w 300 tysięcy i oni też się mogą dostać.